Koko? Nie, dzięki. Bierze pan narkotyki i nie przeszkadza to panu w pracy? Bez nich w branży nie pociągniesz.
Cocaine and hookers, my friend.
Kokaina i dziwki, przyjacielu.
Right. I, I gotta say, I'm incredibly excited to be a part of your firm.
Jestem bardzo podekscytowany pracą w waszej firmie.
The clients you have are absolutely.
Klienci są...
Fuck the clients.
chuj z klientami.
Your only responsibility is to put meat on the table.
Ty masz wykładać mięso na ladę.
You got a girlfriend?
Masz dziewczynę?
All right.
Żonę. I jest fryzjerką.
Congratulations.
Gratulacje.
Think about Teresa.
Myśl o niej.
Name of the game, move the money from your client's pocket into your pocket.
Forsa z kieszeni klienta ma przechodzić do twojej.
The success in the local business.
Dwie rzeczy warunkują sukces w naszej branży.
First of all, I stay relaxed.
Po pierwsze, trzeba być wyluzowanym.
You jerk off?
Walisz konia?
Do I, do I jerk off?
Słucham?
Yeah.
No tak.
We
Ile razy w tygodniu? Trzy, cztery,
Three, four, three or four times, maybe five.
gonna pump those numbers up.
może pięć.
Those are I myself, I jerk off at least twice in the morning right after I work out, and then once right after lunch.
W tej branży to za mało. Ja walę gruchę dwa razy dziennie. Rano po siłowni i po obiedzie.
Really?
Naprawdę?
Okay? I want to.
Nie robię tego dla przyjemności, tylko dlatego, że muszę.
That's not why I do it. I do it because I fucking need to. Think about it. You're dealing with numbers all day long.
Pomyśl, cały dzień liczby.
Very acidic above the show, wicks people out.
Ludzie świrują. Musisz kręcić śmigło, pompować krew.
You gotta feed the geese, keep the blood flowing.
Utrzymać rytm poniżej pasa.
You keep the, it's not a tip, this is a prescription, trust me.
To nie jest rada, to polecenie służbowe.
Mm-hmm. Bathroom, work one out anytime you can, and when you get really good at it, you'll fucking be stroking it.
Ćwicz wacka non-stop. Dojdziesz do takiej wprawy, że przed oczami będziesz miał forsę.
You'll be thinking about money. Second key to success, pain.
Drugi warunek sukcesu w branży to biała dama. Kokaina.
It will keep you sharp between the ears.
Łapiesz ostrość zwojów i zręczność w palcach.
It will also help your fingers dial faster. And guess what?
I wiesz co?
That's good for me.
To mi służy.
Yes, sir. Revolutions. You follow?
Obroty, kumasz?
Revolutions.
Keep the clients on the Ferris wheel.
Trzymaj klientów na diabelskim kole.
And it goes. The park is open twenty-four seven, three sixty-five.
Karuzela dwadzieścia cztery na dobę, siedem dni w tygodniu, trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku.
Every decade, every goddamn century. That's it.
I tyle.
ជីនេះសំណាងហើយណាព្រោះរូបថ្លៃបងបានរូបស្រីធ្វើជាសង្សារព្រោះអូនចាំមែនតែអូនសន្យាធ្វើខ្លួនឲ្យគ្នា។